Wróciłem wieczorem, no i już mi się coś nie podoba, bo tak, tutaj jest Aldona sama. Tam się odezwała Kaśka, ale Gucia nie widzę. Aldona poszła chyba tu, a gdzie jest Gucio? Gucio chyba tam zaczęła Kaśka rozrabiać i Gucia zagoniła w krzaki. No tak, jak zwykle. Kaśka zagoniła Gucia w krzaki. Chodź, Gucio. Gucio, chodź. Chodź. Chodź, Gucio. Gucio, chodź. Kaśka, ty głupia jesteś. Uciekaj. Pójdziesz na rosół, zobaczysz. Chodź. Gucio, chodź. No chodź do domku. Tak, chodź. Chodź, Gucio. Chodź. Chodź, tak, chodź. Nie bój się. Chodź. Chodź, Gucio. Nie bój się. Chodź. Chodź, chodź, Gucio. No chodź. No idź, idź, Gucio, nie bój się. Gucio, chodź, tam jest Aldona, widzisz? Aldona tam jest. Aldona wyszła do Gucia. No, no idź, idź, Gucio, idź, idź, idź. Masz, tam idź. Jest arbuz. Idź, Gucio. Idź, idź, Gucio. Idź. Idź. Idź, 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 idź. Gucio, tu. O, wszedł. Poszedł do Aldony. No a Kaśka za nim. Tak? O, jak się cieszą. Cieszą się. Dwa samce cieszą się. Bracia dwa. Pewnie pogryzł ten Aldonę i Gucia. I rozdzielił ich. Kaśka. No tutaj to nie wejdzie Kaśka, bo się boi. Gdzie polazła Kaśka? O, tu jest. Tu jesteś, Kaśka. Jak ja byłem, to, to, to cwany w ogóle nic nie robił. A jak ja poszedłem, to się zaczął do nich dobierać. No, cieszą się, że są razem. Zobaczymy, inne światło zrobię. O, takie. Piją wodę. No tak, bo jak ich rozgonił ich, to nie mogły wody pić, bo tam nie było. Aldona się bała tu wejść, żeby nie być w ślepym zaułku, a tamten siedział tam, bo go Kaśka nie wpuścił. O, zjeżył się. Chce pogonić Kaśkę.
<clears throat> Nic, zrobię im światło, zostawię ich. Kaśka tu nie wejdzie, bo to jest cykor. Bo wie, że tutaj to ją po, po, to pogryzą Kaśka oba. W zamkniętym pomieszczeniu. Wejdzie wczoraj do piwnicy, sam wszedł, ale z drugiej strony z odgrodzonej było. No. Dziękuję. Gęsi pójdą spać zaraz.